Yo, yo, ziomeczki, z tej strony ja, Antonio, i dzisiaj lecimy do tego całego. Zostawcie lajka i subskrypcję. Yo. Patrzcie, on włącza to, on to włącza. Ja selfie robię.
Czas na włączenie.
Jej! Słuchajcie, odblokowaliśmy nową lokalizację. Wow!
Gramy w Pet Simulator.
Zjedzmy.
O, będzie świeże pyszniutkie.
To jest jakiś bar opuszczony. O, co to jest? A! Przeżyciem. Jo, jo, przeżyłem, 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 jo, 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 zostawcie lajka i subskrypcję, bo prawie zginąłem, ale.
Uuu, to nie tak, że zginął.